Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Hof Bergmann. Oczywiście na tej serii gramy na takiej fajnej mapie, która się nazywa właśnie tak jak ta seria, czyli Hof Bergmann. Oczywiście link do tej e, mapy, niekoniecznie może do mapy, ale do strony, z której pobierzecie sobie mapę łącznie z modpackiem. Oczywiście taki link znajdziecie w opisie, przy czym należy pamiętać, żeby zawartość, którą pobierzecie, rozpakować. Do tego będziecie potrzebowali hasełko. Hasełkiem jest nazwa tego forum. No i generalnie to wszystko. Zawartość po rozpakowaniu wrzucacie do katalogu z modami. Z modami. Najlepiej, gdyby ten katalog był jednak pusty, ponieważ mapa jest bardzo zaawansowana, tak więc wymaga od Was tego, żeby był porządek w katalogu z modami, ponieważ niektóre mody mogą źle wpływać na tą mapę i tutaj nieciekawe rzeczy się wtedy zaczynają dziać. Tak więc mam nadzieję, że po tym długim wstępie wszystko już ogarnęliście. Lecimy sobie z następnym tutaj odcinkiem. Dzisiaj będę pomagał troszeczkę temu kombajnowi e, przy e, młóceniu. Będziemy tutaj, generalnie będę ogarniał dwa ciągniki, bo jak widzicie tam klas, tam daleko klas sobie zbiera słomę. E, zbieramy, znaczy generalnie tutaj jest młócony pszenica, młócona jest pszenica na polu numer trzynaście, które dzierżawię. To pole dzierżawię. Jest to pole, o które chyba powierzchnia ma osiem hektarów. Zaraz zobaczymy. No siedem hektarów. Tutaj dosyć duże plony są przewidywane, nawet powyżej stu tysięcy litrów. Tak więc dosyć wysokie plony będą. I znaczy te sto tysięcy to jest taki plon, który byłby, gdybym nie grał na sezonach, ale że na sezonach gram, tak więc spodziewam się, że będą te plony o wiele wyższe. W dzisiejszym odcinku będę tutaj odbierał z, zboże od tego kombajnu. No i jednocześnie też będę doglądał do tego, aby ten kombajn, aby ten klas, który tam zbiera słomę, żeby też było to wszystko ogarnięte. Tutaj kombajn, będę od niego odbierał te zboże, ale sobie zaraz przyciągnę tutaj dodatkową, dodatkową przyczepkę. Oczywiście kombajn leci na courseplayu, ale ten courseplay ma też taką funkcję, że jeżeli zostawię sobie przyczepę gdzieś tutaj na polu, to on w momencie, kiedy będzie pełny, o właśnie, zobaczcie jak przylagowało, właśnie wjechał. W momencie, kiedy on będzie pełny, a ja nie podjadę, to on sobie sam podjedzie do tej przyczepki, tyle tylko, że może zlagować ta, tak porządnie, tak więc w sumie to nawet dobrze, bo będę wiedział, że kombajn potrzebuje, żeby podjechał, albo sam sobie podjechał do przyczepki. Dobra, tu już ta, te pole zostało w dużej części wymucone, to robiliśmy sobie na live'ie. Na live'ie tutaj troszeczkę kombinowaliśmy, trudno było ogarnąć najpierw tego courseplaya, później były różne dziwne sytuacje. No i co najważniejsze, na, na tym live'ie zasialiśmy Na polu numer osiem zasiedliśmy rzepak. To było w sumie najważniejsze. Pogoda, jak widzicie, dopisuje. Jest piętnasta i jutro o tej porze zacznie tutaj padać deszcz. Do tego czasu musimy zebrać tutaj tę słomę, a tej słomy tutaj będzie dużo. W odróżnieniu od tego, jaką w sumie niedużą ilość słomy zebrałem na polu numer piętnaście, to tutaj wydaje mi się, że będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo tej słomy. Jak widzicie, też e, całkiem nieźle sypie. Dobra, wiecie co? Ja sobie zostawię tą przyczepkę tutaj i pojadę po drugą przyczepkę, bo tutaj rzeczywiście będę musiał na dwie przyczepy lecieć, a jednocześnie też zostawię, ona jest co prawda e, w po części pełna, ale tak jak mówiłem, jeżeli kombajn będzie potrzebował, to on sobie podjedzie i uwierzcie mi, powinien sam wyładować. Zresztą ci, którzy byli na live'ie, pozdrawiam, to na pewno widzieli, jak to właśnie tutaj fajnie na tym cosplayu jest to ogarnięte. Ja tutaj pędzę, bo widzę, klasik już jedzie wyrzucić słomę. Słomę wozimy, będziemy przerabiali kompost. Właśnie tego, to jak w sumie zobaczyłem, że jak, jak ten klas już zjeżdża z tą pełną przyczepą, to mówię, dobra, w długą, bo tam jeszcze wszystko nie jest przygotowane. A mianowicie taśmociąg nie jest dobrze odpalony chyba. Tak, i tam przyczepa też stoi. Tak więc zaraz tutaj ogarniemy. Nie będę wyprzedzał, bo on jedzie na wprost, nie ma sensu go tutaj hamować. Yy, chyba źle zrobiłem, że tego klasa wrzuciłem na, na, yy, do tej przyczepy samozbierającej, bo on tutaj zrobi naprawdę bardzo dużo yy, godzin i być może, chociaż może i dobrze, bo tak to jak gdyby, gdybym puścił to na, na Fenda, to najprawdopodobniej w następnym odcinku musiałbym remontować tego Fenda, bo tutaj widzicie dziewięćdziesiąt godzin ma, a tak naprawdę no ta, ta robota przy zwózce tej słomy będzie tutaj troszeczkę godzin jednak będzie potrzebowało. Dobra, sobie podczepię tą przyczepę. Tu mam drugą przyczepę, ona już tutaj w, w, po części jest pełna, ale poczekajcie, ja sobie tutaj szybko, bo właśnie widzę, oni podjeżdżają, a tu jeszcze nie mam ogarniętego tego, tego tak się śpieszyłem. Biegnij, biegnij, Anton, bo on tutaj zacznie zaraz wysypywać. Ja muszę odpalić maszynę B. Dobra. Wysypuję. Yy, dobra, wysypuję słomę elegancko. Słomę wysypuję w tym miejscu, gdzie powinien wysypywać, tak więc wszystko jest fajnie. Mam nadzieję, że zdąży. Tylko tak, jeszcze kontrol I wciśnij, Anton, będzie zdrowo. Będzie elegancko, właśnie o to chodziło. Mówię, co jest? Tutaj od razu słoma jest wysypywana. E, I od razu jest tutaj, będziemy produkowali kompost. Chociaż nawet nie jestem do końca pewien, czy będzie kompost. Zaraz zobaczę, jak tutaj wygląda. Potrzebujemy dziewięćdziesiąt pięć, czyli jest taka szansa, że dzisiaj albo jutro nawet będziemy mogli nawieść tym kompostem pole numer dwanaście, znaczy nie, tą trzynastkę, którą mucimy. Chociaż nie, nie do końca. Trzynastkę nie, ale nie, piętnastkę możemy nawieść i siódemkę.
E, na, na piętnastkę. Tylko że nie, no tam w sumie to nie. Zresztą szczerze mówiąc teraz się zmieniły mi całkowicie plany, ponieważ na trzynastce okazuje się, że tam trzeba będzie wapnować. Zaraz to zobaczymy. No właśnie, wapnowanie tutaj. Dlaczego takie są właśnie takie rzeczy? No to jest spowodowane tutaj taką pewną fajną funkcją w tej mapie, o której za późno się zorientowałem. No i wyszło jak wyszło, tutaj nie będzie. Albo musiałbym drugi raz wapnować. No więc chyba na piętnastce e, nawieziemy sobie to. E, i tym kompostem. Tak więc tutaj będzie robiony kompost e, z tej słomy, a tej słomy będzie dosyć dużo, jak widzicie, to będzie trochę lagowało. E, no ale to po prostu trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj lecimy na, na tych courseplayach. Dobrze, tak więc tu będzie wszystko elegancko. Mam nadzieję, że będzie w pełni automatycznie. Czasami tutaj będę musiał przestawić po prostu tą taśmę. E, chociaż z drugiej strony też się zastanawiam, czy by czasami nie zrobić coś takiego, że tutaj tą biomasę się robi w tym momencie, w tym kompoście i od razu tą biomasę zawieźć do B G A. No zobaczymy, pomyślimy jeszcze nad tym. E, dlatego tutaj jak gdyby pośpieszyłem się od razu z tą robotą. Tak wcześniej mówiłem, że najpierw wymucę i dopiero później tutaj zacznę zbierać tą słomę, żeby tutaj nie było zbyt dużego lagowania i żeby to jakoś tam w miarę ogarnąć. Ale teraz tutaj widzę, że dobrze, że zacząłem dzisiaj już tą słomą wojować tutaj, że się tak wyrażę, ponieważ chyba będzie taka sytuacja, że troszeczkę zbierzemy tej słomy, przerobimy ją na biomasę, a tą biomasę, z której teoretycznie powinniśmy zrobić kompost, nie zrobimy kompostu, ale wywieziemy ją do B G A, ponieważ tam y, potrzebujemy ten y, wkład stały. Mam nadzieję, że rozumiecie. Jeżeli ktoś gra na, y, na tej mapie, to powinien chyba zrozumieć to, co chciałem wam przekazać przed chwilą, y, że ta bi-, to będzie biomasa, której, y, o właśnie, właśnie widzicie, jak zaczęło lagować? O właśnie, takie rzeczy będą się zdarzały. Podejrzewam, że Claas właśnie wtedy wjeżdża w ścieżkę. E, tutaj, szczerze mówiąc, nie jest wskazane. Na tej mapie nie jest wskazany courseplay, ponieważ on obciąża bardzo mocno, e, tutaj tą mapę i tych F P S-ów nie jest zbyt dużo. Zresztą to czasami widzicie, jak tutaj mi porządnie przycina, no to jest właśnie w tym momencie coś tam się dzieje z courseplayem. Jak widzicie, on sobie teraz tutaj jedzie, e, i w sumie zaraz zobaczymy, gdzie on tutaj... Aha, czyli on jedzie do miejsca, w którym skończył zbierać słomę, ale jest na tyle kulturalny, że jak widzicie przez y, niewymucony ten kawałek to nie będzie jeździł. Dobra, wiecie co, ja sobie chyba postawię, y, jakby to zrobić, wiecie co, ja tą przyczepę to sobie postawię z drugiej, po drugiej stronie pola, Bo żeby było coś takiego, że od tej strony to ja będę odbierał, natomiast tutaj tą przyczepkę postawimy sobie i jak mnie nie będzie, to on sobie po prostu wysypie. A w ogóle czy on czasami nie wysypał? Nie, nie wysypał, bo widzę, że jest pusta przyczepa. Tyle tylko, że postawię tutaj, bo tutaj znowuż widzę, że... Dobra, postawiłem w tym miejscu. Chodzi o to, żeby, żeby też umożliwiać temu drugiemu ciągnikowi spokojnie tutaj, żeby sobie zebrał tą słomę. Dobra, lecimy. Słoma tutaj trochę taka, trochę ma inny kolor. Yy, macie rację, ona ma trochę inny kolor taki. Yy, ale w sumie jest ok. Dobra, lecimy sobie. I tak będę, będę tutaj kursował, bo tu rzeczywiście sypie nieźle. Yy, całe szczęście niedaleko jest ten, niedaleko jest ten silos, ale tak jak mówię, muszę tutaj doglądać i klasa, i muszę ten, doglądać tego, ten kombajn, tak więc jest spoko. Dobra, tutaj tą przyczepę zostawiłem. Jeszcze jak będę jechał, on teraz ma rurę z tej strony, to jeszcze sobie wyładujemy na maksa i będzie elegancko. Chodzi, o, już widzę, że błyska, to idealnie z czasem się tutaj z, y, y, udało, bo on już widzę ma pełny prawie zbiornik. Szkoda, że wiecie co, mi w dziewiętnastce brakuje jakiej modyfikacji? E, takiej modyfikacji, która e, miałem w siedemnastce, już nie pamiętam, jak ona się nazywała. W każdym razie ona była taka, że jak podjeżdżałem sobie do jakiegoś kombajnu, to było, e, wyskakiwał mi poziom, e, na jakim, znaczy poziom wypełnienia tego kombajnu. To było fajne i pokazywało mi się to po prostu w ciągniku. Więc to była taka fajna rzecz. Ja wiem, że tutaj są jakieś takie modyfikacje, które były typu inspektor czy coś takiego, ale nie chciałbym ich wrzucać, bo to jeszcze dodatkowo obciąża. E, Wydaje mi się, że to nie byłby chyba dobry pomysł. Dobra, lecimy sobie z tą przyczepą. Wysypiemy tą pszenicę. Jak widzicie tutaj cały czas będę kursował, bo rzeczywiście sypie całkiem nieźle. Ten kombajn będzie cały czas mucił. Nie będzie tak... Podejrzewam, że tutaj na tym krótkim odcinku zrobimy o wiele więcej niż na live'ie, którym trwał nie wiadomo jak długo, a dobra, tam jest klas, dobra. Trwało wiele dłużej, a jak tak naprawdę aż tak dużo nie zrobiliśmy. Fakt faktem, że trochę zajęło czasu, żeby ustawić ten, tego courseplaya, tak więc no nie było to aż takie łatwe. Szczerze mówiąc, to jest stara wersja to też, bo się chwaliliście, jakie wy, jakimi wy wersjami, jakich wy wersji używacie, to zorientowałem się, że jest ta wersja, której ja tutaj używam, jest naprawdę, znaczy może aż tak bardzo stara to nie, ale no kilka, kilka miesięcy, tak ze dwa miesiące wydaje mi się. Dobra, ja sobie tutaj wjeżdżę, wjadę. Oczywiście też mam, miałem tutaj kurs na odwożenie zrobiony, tyle tylko, że no lepiej jednak tutaj do, y, o, doglądnąć. Gdybym miał trzecią przyczepę, to owszem, w sumie mógłbym coś takiego ogarnąć, ale nie mam trzeciej przyczepy.
sto sześć tysięcy, taki stan konta. Zaraz sprawdzimy, ile mamy zboża, bo tej pszenicy tutaj będzie mnóstwo. No, o ile z piętnastki to tam dużo nie było. Tego pola, którym wcześniej muciliśmy. Zresztą tam był, tam nie było pszenicy chyba. Tam był jęczmień, tak? Już nie pamiętam. Nie, tam żyto było. Żyto? Już nie pamiętam. Szczerze mówiąc. Ale tutaj sobie zaraz zobaczymy, ile jest w silosach. A tutaj trochę będzie już, mam nadzieję. U, panie, nieźle. U, kurczę. Fajnie. Czyli tutaj chyba pszenicy nic nie było, mi się wydaje, bo tu już dziewięćdziesiąt pięć ton jest. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy litrów, tak więc jest elegancko. Rzepaku też bardzo dużo mamy, to jest kurczę fajna, fajna informacja. Tu mam owies dla koni, nie, go, mam, nie, nie, nie będę go sprzedawał w żadnym wypadku, on jest dla koni właśnie. I tu powinienem mieć żyto. Żyta jest dosyć dużo też, ale to będziemy na, ma-, na mąkę przerabiali, tak więc tego jeszcze nie sprzedajemy. Oczywiście w tle co tam się robi, to się robi. Serek się chyba robi. Tutaj właśnie będzie chyba problem z tym. No on się wyłącza tutaj ta taśma, nie? Kurczę. No i właśnie teraz jest tego typu, o właśnie, to jest biomasa. Tą biomasę mogę zawieźć do B G A i przerobić ją na, na gaz. Taka jest sytuacja, że słomy nie mogę przewieźć, nie mogę z niej zrobić gazu. Tak więc no, tak trzeba, ko-, znaczy z kompostu też mogę zrobić gaz. Tylko trzeba tak właśnie kombinować, że tutaj przywożę sobie słomę, wrzucam ją tutaj i ona automatycznie zabiera, zamienia się jak gdyby na tą biomasę i wtedy tą biomasę wywożę do B G A. Takie kombinowanie jest, nie? Żeby jakoś zarobić tutaj. O, w sumie elegancko, że akurat się udało. Ja mu to włączę. Tą taśmę się wyłączę, nie wiem dlaczego. Nie jest to fajne. Tak to kurczę, będę musiał to jednak kontrolować to. E, dobra, czyli tu jest pięknie to wszystko ustawione i idealnie, za pierwszym razem mi się to udało, tak więc jest elegancko. E, więc tu tylko będę musiał kontrolować to, aby po prostu ten pas tutaj co chwilę włączać. Za każdym razem jak przyjedzie tutaj przyczepa, a, a jak widzieliście, z tego co mi się wydaje, to teraz ten klasik dopiero objechał raz dookoła te pole. O, chyba zaraz, o właśnie, jest taka sytuacja, że zobaczcie, kombajn sobie sam podjeżdża. Widzicie to, o czym mówiłem? On sobie sam podjeżdża do przyczepki, którą tutaj zostawiłem. A więc no w tym momencie trochę laguje. Chociaż nie, nie aż tak źle. No, jestem, kurczę, pod wrażeniem. Ale właśnie to, o czym mówiłem, że zostawiam sobie jedną przyczepkę i dzięki temu mogę sobie, e, jak gdyby ogarniać. Ja to tam jestem jakby bezpiecznie, nie? E, że tutaj sobie kontroluję, a on sobie tam dojeżdża. Dobra, tak więc tutaj wsiadamy. E, tutaj będzie zebrane. My możemy sobie już jechać, żeby odebrać te zboże z drugiej strony. E, I tak to będzie robione. O kurczę.
Tutaj wszystko powinno być. Właśnie się zastanawiam, jak z tą biomasą, ale to, tak jak mówię, przydałaby mi się jeszcze jedna przyczepa. Może bym nawet wypożyczył jakąś przyczepę? Pomyślmy. Nie, wiecie co? Chyba zrobię tak, że poczekam. Już tam chyba dużo tego zboża nie zostało. Za, za chwilę zostanie zebrane. Tak więc wtedy będę sobie woził tak, że to słoma będzie wozi-, będę, będzie, będzie na automacie będzie włożona słoma, co nie? A ja będę sobie z tego tutaj tylko urzędował w tym miejscu i będę przestawiał tą taśmę i na przyczepy i z tymi przyczep będę wywoził tą biomasę do B G A, tam gdzieś na kubkę wrzucę i będzie tak, tak robione. Chyba tak, nie będę już tam jeździł, wypożyczał, ale rzeczywiście trochę sprzętu będzie trzeba kupione, trzeba kupić. No jak, jak widzicie, mam zboża dużo, ale to teraz nie jest najlepszy okres, aby sprzedawać, tak więc poczekamy do zimy. Zresztą, no już niedługo będą wydatki, chyba już w następnym odcinku będziemy kupowali ciągnik ogrodniczy, ale do, autentycznie do, do tego momentu jeszcze nie wiem, jaki to będzie ciągnik. Jeszcze się zastanawiam, czy pójść na taką biedniejszą wersję typu Lindner, czy pójść taką y, wersję John Deere z większym oprzyrządowa-, z większą ilością różnego sprzętu, którą, do którego można podpiąć tego John Deere'a, ale ten znowuż ta modyfikacja jest taka sobie, powiem, średnia na jeża, nie jest aż taka jakaś fajna, więc no nie wiem, jeszcze się zastanawiam. Dobra, polecę sobie tam odebrać te zboże, ale ta przyczepa brudna jest. Dobra, tutaj odbierzemy, bo tu jednak sypie, porządnie tutaj sypie. Dobra, pyk. Tak sobie podjadę, tutaj się wysypiemy troszkę, bo tutaj on dojeżdża do końca. A ja chcę, żeby jak najszybciej on tutaj zebrał, nie? Czyli żeby on jednak do tej przyczepy nie podjeżdżał, nie? Jak widzicie w przyczepie, no tutaj dużo mi nie wyrzuci, jedną tonę. W przyczepie jest, ale to tak mówię, zostawię ją tutaj na, na końcu pola. Natomiast ja sobie teraz przeskoczę na tył i tam się ustawimy, będziemy czekali, jak on podjedzie. Nie chciałbym tutaj po zbożu. Tutaj, tutaj już dużo nie zostało mi tak naprawdę. Bo tutaj zostało mi ten kawałek. Czyli, no nie wiem, za jakieś pół godziny, nie no, maksymalnie czterdzieści minut i on skończy tej robotę. piętnasta jedenaście jest, więc w sumie zwierzęta są ogarnięte, tak więc nie ma sprawy. Chociaż maszynę ten, można by mleko tam pojechać jeszcze ogarnąć, bo już ta maszyna, co robi ser, to tam już chyba nie ma mleka. Trzeba by to ogarnąć. To ja sobie postawię tutaj ciągnik i skoczymy tam. Czyli w sumie, no można to całkiem nieźle ogarnąć. Tutaj sobie postawimy ten ciągnik i teraz tak, zobaczymy. No bo tak, trzeba tutaj w międzyczasie jeszcze ogarnąć. A tutaj y, dwa połączone kursy, no fajnie. I on będzie od tej strony jeździł, to elegancko. Czyli w sumie okej, można tutaj iść do sera. Zobaczyć właśnie to.
Ten Gator właśnie, tu ma pustą przyczepę, a tego sera już też narobił trochę. Trzeba będzie ten ser też wywieźć. O, to też prawda. Na serze, kurczę, no tak jak mówiłem, też na live'ie tam, tak jak trochę biadoliliśmy na, nad tym, nad tą mapą, no bo trzeba czasami tutaj, owszem, ona jest fajna, ale to nie znaczy, że tutaj nie może być lepsza. No i rzeczywiście, czekajcie, F P S-y lecą. Yy, myślałem, że coś tam się dzieje. I, i oczywiście, no, to ekonomicznie troszeczkę jest, różnie bywa, w zależności od wersji. Czasami coś się opłaca, czasami się nie opłaca. I tak jak w poprzedniej wersji tej mapy, mówiłem, że ser w ogóle się nie opłaca, a bardzo się opłacało masło, a teraz jest wręcz odwrotnie. Chociaż akurat powiem wam, że produkcja sera lepiej, żeby mi się bardziej opłacała, bo jest, y, można bardziej ją zmechanizować, nie? Jak widzicie, tutaj sobie ogarnąłem, że beczką mogę podjechać, wjechać do środka, tak więc już jest luks. Dobra, lecimy sobie. Lecimy sobie tutaj, będziemy troszeczkę już musieli też wydać też pieniądze na naprawienie niektórych, niektórych sprzętów. Tutaj trzydzieści cztery godziny. O kurczę. A po żniwach? Gdzie? To jeszcze kukurydzę teraz robić trzeba będzie. Się zastanawiam, czy... No jutro to nie, no bo chcę tutaj ogarnąć te wszystkie rzeczy, czyli na trzynaste nawieźć wapno. Znaczy wapno mam, ale trzeba będzie chyba dokupić. No i rozrzutnik trzeba będzie przestawić na wapno, żeby można było wapnować. Bo ja mam już co prawda rozrzutnik, który może... Można go przestawić i on po prostu wtedy wapnuje. Dobra, poczekajcie, ja sobie już tutaj zaraz zobaczę na, na mapę. Czy on już Arion? Arion sobie jedzie. Dominator się chyba rozładował. Zaraz sobie wciągnę. No, na pusto, dobra, to grzejemy. Dogonimy kombajn, żeby on się czasami na tam przyczepkę nie rozładował. I z powrotem, czekajcie, no tu jedna tona, no chyba polecimy, bo za tym będziemy gonili tego klasa. Zaraz zobaczymy, czy to <laughs> czasami się nie uda. Trochę jest tutaj roboty, ale dzięki temu ogarniam kilka rzeczy. I co najważniejsze, ten kombajn cały czas pracuje. <clears throat> Dzięki temu, no tak mi się wydaje, że do szesnastej, o kurczę, ta rura, że do szesnastej powinien ogarnąć cały temat, nie? Mam nadzieję, że on się tutaj zatrzyma. Ja wtedy szybko pojadę rozładować i tak muszę tam... O, on się zatrzymuje, dobra, elegancko. Fajnie, że się zatrzymuje sam. Jeśli czekałem, kiedy on się zatrzyma, czy on nie dojeżdża do końca w każdym razie. No i dobrze, w sumie to dobrze, że nie dojeżdża do końca. Tak powinno być, dobra. On sobie teraz, no, no domuci sobie, ja tam uciekam. I polecę nawet z tą niewielką ilością. I tak muszę jechać. Gonić tego Axiona, żeby ten, muszę, żeby włączyć tą taśmę. No z tą taśmą coś by pomyśleć, jak to zorganizować, żeby tą taśmę albo zrobić ją na jakimś courseplayu, czy coś takiego, albo nie, tam włączyć w ogóle automat trzeba.
Chyba, bo tak to ona się wyłącza tutaj mi i po prostu nie jest to fajne. Dobra, mkniemy, mam nadzieję, że zdążę. Troszeczkę jest trochę tutaj roboty na tempie. Ale w sumie okej. No i kukurydzę będziemy robili. No, w sumie mógłbym już robić. Jak tutaj zrobimy to z siewami. Właśnie się zastanawiam, jak to będzie z siewami. Bo mam teraz duże pola. No jeszcze pomyślę, no. Jak to tam wybrnąć. Dobra, ale tutaj poszedłem na pełnej. Idealnie, kurczę, chyba zdążę. Tutaj chyba można pracownika włączyć na tej, na tej taśmie, tak? Na tym pasie. Zaraz zobaczymy. No, niestety nie chcę ruszyć. Dobra. A chy? Nie, poczekajcie. B. Dobra. B i chy można chyba włączyć, tak? Pracownika na tym. Włącz pas, przerywaj. Yy. Tu było coś takiego, że on się tak... Ale to chyba trzeba by go rozłożyć, tak? A nie, to chyba standardowy ma coś takiego. No tutaj, to, wiecie, on nie jest tak za bardzo standardowy, ten pas. No czekajcie, jeszcze trzeba podjechać, bo już tam chyba maksymalna ilość jest wysypana. Trzeba by troszeczkę zmienić ten kod. On chyba nie ma. Zresztą zaraz tutaj jak pojedzie sobie yy, ten klasik, to sobie zobaczymy te ustawienia. Bo... No kurczę, to fajnie by było, gdyby on tak, wiecie, chodził sobie cały czas. Bo jedynym teraz problemem jest taki, że po prostu... A, tu załóż deski. A tutaj załóż deski. O, właśnie, dobra. Tutaj już się zrobi już niedługo ten kompost, nie? dziewięćdziesiąt pięć. No, te pięć procent to jednak to jeszcze potrwa kilka godzin. Podejrzewam, niestety tak to jest na sezonach. To się tak powoli robi ten kompost jak kiszonka, czyli no tutaj chyba trzy dni. A więc jest trochę czasu. Jeszcze, ale podejrzewam, że dzisiaj już będzie gotowy. Jutro będzie można nawozić. Tylko że jak gdyby nie za bardzo jest co nawozić, no bo to jest zagwozdek. Ja chyba te kurczę trzynastkę jeszcze zobaczymy. Może tam jakiś poplon posiać, coś tak jest. Chyba coś takiego wymyślimy sobie. Dobra. Ten odpalił i pojechał. Wysypał. Natomiast tutaj... Dobra, wyłącz pas. Nie, nie ma tej opcji rozłóż, nie? A przerwij wyładowywanie. Jest jakaś opcja? Nie, nie ma. No dobra, czyli no nie ma takiej opcji, jak mi się wydawało, że mogłaby być, na którą liczyłem, ale niestety nie ma. Ale to, to i tak dobry jest ten pas, co nie? To więc nie narzekajmy. Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Jak widzicie, w sumie fajnie można to sobie ogarnąć. Courseplay rzeczywiście coraz lepszy jest, aż... Yy, no tak jak mówię, ja teraz jakiej wersji, bo pewnie możecie się pytać, trzydzieści siedem.
A wygrać na sześćdziesiąt sześć, czyli trzydzieści numerów wyżej. No to, to jest duża różnica. No i tam jest, powiem wam, że robi się dosyć ciekawa ta modyfikacja. Gorąco zapraszam do pobierania tej modyfikacji u mnie na drugim kanale, na którym po prostu od chyba półtora roku nic nie wrzuciłem, ale tam jest, on się nazywa Anton Light i na tamtym kanale jest wytłumaczone, jak sobie pobrać na przykład wersję deweloperską, żeby była jak najbardziej aktualna wersja Courseplaya. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. W następnym odcinku mam nadzieję, że pochwalę się nowym ciągnikiem, ale nie do końca jestem pewien. Ale tutaj góra jest, ja cię kręcę. Dobra, na razie.